Słuchajcie, nie wiem czy wszystko mam, ale trzeba się ogolić, zarost dwudniowy na pewno czegoś nie mam. Czym się tu golić jak maszynka była gdzie indziej. Słuchajcie, wracam jeszcze raz do głowicy Jagi Merkur. To się nazywa. Wydają się te charakterystyczne tutaj boczki tej głowicy podobne do Progresa. Tak przynajmniej to wygląda. Żyletka ta sama. Drugi raz użyta, czyli Polsilver. Super. Przed chwileczką dosłownie zalany kubasek wrzątkiem. I słuchajcie. Odrobinka wody w środku będzie widać takie różowe. Takie dwa różowe paseczki. Zepsułem Stefana, ponieważ to jest Stefan od Dariusza. Wiśnia, zapach, taka próbeczka. Trzeba coś zużywać, żeby folijków, folijek było troszkę mniej. Słuchajcie, no więc niech tak będzie. Pędzelek ten sam, czyli. Jagi Brusz24 Tuxedo czy Tuxedo, taki mięciutki, fajny. Słuchajcie, pre będzie, będzie pre -shape. Z mojego słoja wybieram prorasu zielone, tutaj jest. No i takie będzie golenie. Nie przedłużając, ściągam okulary, bo mi się już nie przydadzą. Troszkę za ciepło woda. O. Teraz będzie dobrze. I takie góle nie słuchajcie. o sam są to produkty powiedzmy, które delikatnie mają nam tutaj zarost przygotować do dolenia, z drugiej strony nie wszystkie działają więc ostrożnie nie dawać się tutaj na, mówić na jakieś rzeczy nie wiadomo jakie biorę ten wrzący kubek do ręki e, tak jak mówiłem przed sekundą dosłownie Wlałem wrzątek. Tyle ile film trwa plus dosłownie może minuta. Słuchajcie, ślizga się. A rękę muszę wytrzeć. Mówię, tu kawałeczek wody jest. To mydełko się tam delikatnie moczy. No i kręcimy. Kręcimy. Tu powstaje, coś tu się dzieje. Zobaczmy przyjemny. Trochę chyba za dużo wody tam jednak było, słuchajcie, tak wam powiem. Bo nam tu takie wychodzą dość spore te bąbele. Miedła znowu, co nie miara. Chcę wyjść nam tu z tego kubeczka. Ja go odłożę tutaj na bok. No i dobra, próbujemy to zagęścić na twarzy, powyrabiać tutaj I tak to się stało zgodnie z przewidywaniami, słuchajcie. Czy odrobinę wody, wydaje mi się, że... Na tym etapie mistrzostwo z petardą. Pędzę odkładam w ciepłą michę. Nie słuchajcie, maszynka. Maszynka po ostatnim goleniu bardzo fajnie wypadła. Powiem Wam, że dość, bardzo równo, fajnie odrastał ten zarost. Jak na tą agresję, albo jak na ten brak agresji, słuchajcie, to bardzo dokładne golenie, wbrew pozorom, tak. Także powiem Wam, że wczoraj myślałem, że nagram film, drugi raz pokażę tą maszynkę i na niedzielę coś przygotuję innego. Na przykład szawetka czy przytewka. A tu słuchajcie, zaskok, bo maszynka okazała się fajnie go goląca. bezpieczna, łagodna. Pozytywnie zaskoczony, naprawdę pozytywnie zaskoczony. Powiem wam tylko tyle, że pierwsze przejście Byłem przestraszony, przerażony, bo nierówno mi to zebrało, jakieś tu czułem różne dziwne, z czym mówię, to jest niemożliwe, ta maszynka mało co goli. To było na poprzednim nagraniu. Powiem Wam, że troszeczkę to golenie tak przebiegało, jakby nic się nie działo. Efekt końcowy zdumiewający, więc... wszystkie wszystkie mydła zauważyłem. Wszystkie, dopiero drugie mydło, ale pod wpływem temperatury ewidentnie robią się takie z dużymi, duże takie te bąbelki. Nie wiem czemu, po prostu może za gorąco tu jest, może gdzieś tutaj z tych dziurek delikatnie woda gdzieś tam się dostaje. Niemniej jednak, samo wrażenie, ciepłą pianą, rewelacja. Ten pędzelek też tą temperaturę w sobie ma i tak fajnie oddaje ją powolu. Powiem Wam tylko tyle, że to jest kolejny Stefan, tak zwana próbka od Pana Dariusza, która naprawdę dla mnie bardzo fajnie działa. Produkt wydaje się być kompletny, jest poślizg, jest piana. bardzo przyjemne. Żyletka powiem wam, żyletka w tym w tej głowicy daje radę. Dlatego z połączenia tej głowicy tej żyletki ja jestem zadowolony. Golenie w miarę płynne. choć też słychać ten ścinany zarost Drugie przejście jest całkiem nieźle. Jest całkiem nieźle. Płuczę pu, twarz. Jakiś film zostaje. Bardzo fajnie, słuchajcie, kubełek oczywiście cieplutki, wybieram pianę i golimy się dalej. O, mydełko zabrałem z museczki. słuchajcie. Piany, a piany, a a mydła. Słuchajcie, wyrobiłem dzisiaj znowu. E, może się to podobać. Na trzecie przejście wystarczyło, jeszcze zostało. Czyli tak nie tak jak na początku samej przygody. Gdzie na tych pierwszych filmach, gdzieś tam czasami coś trzeba było dorobić. No tu się coś pojawiło. Coś przyciąłem. No nic, jedziemy pod włos. Słuchajcie. O, tu coś się będzie działo za mocno. Za mocno. Tak, tą głowicę troszeczkę dociskał mi, to się nie dało ukryć, ale słuchajcie, to jest naprawdę delikatna głowica. Wiecie, czego mi brakuje w tej maszynce? Odrobinę ciutkę e, agresywności. E, wydaje się, że śmiało można byłoby to tutaj po prostu założyć kaj i tak zrobię, i jeszcze jedno golenie z tą maszynką będzie przed nami. tu już sobie, tak jest niby nic nie czuć ja tu pod palcem czuję przejeżdżamy jeszcze raz i jest ścięte nawet Fajna skuteczność. Fajna skuteczność przy, przy takiej łagodności, no naprawdę. Ciężko taką, taki sprzęt szukać, yy, pół twarz. Okej. Okay. Tu jest okej. Okay. Zwykle? Tu jak zwykle. Dość, dość, dość o, dobra. No, buzia ogólna. Mydełko fajne. Mydełko fajne, fajne, fajne. Także słuchajcie. Próbki się ruszyły Stefany. Zrobiły robotę. Mydełko fajne, wiśniowe. Towaru zostało bądź ile. Słuchajcie. No czego go chcieć, więcej. Także proszę zamawiać bloki kilowe, dwukilowe. Póki dobre. <śm> no dobrze. Łukasz, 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 dobra. Słuchajcie, aftershave. Aftershave. Reuzel. Yy, frutowo, coś tam, coś tam, coś tam. Po prostu holenderski. Yy. ja trochę zapiekła, bo to tak jak mówiłem tutaj coś nawydziwiałem ok to jest aftershave z tych tłustych z tych takich zostawiających fajną taką powłokę bardzo, bardzo, bardzo przyjemny produkt jeden z moich pierwszych zakupów w, tradycji, w świecie tradycyjnego golenia Zapach, powiem, że nie spotkałem się z takim jeszcze drugim. Tak samo jak oryginalny krem Reuzela. Też niepowtarzalny zapach. Takiego jeszcze nie spotkałem. No i co? Gdzie ten Stefan tu jest? Gdzie ta próbeczka? Proszę bardzo, bliźnia od Dariusza. Bardzo fajne. Fajne mydełko. Mi się bardzo podoba. Na ciepło pianka fajna wyszła. Towaru dałem dużo. Za dużo. Jak zwykle. Kubeczek działa. Cieplutki. Elegancki. Bardzo przyjemne dzisiaj. Znowu golenie. Skuteczność maszynki bardzo fajna. Godna polecenia to tyle. Nie ma co tu przedłużać. Idziemy dalej. Sobota trzeba to zmontować, żeby na niedzielę na rano do kawki było, albo jeszcze dzisiaj zobaczymy jak wyjdzie. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia. Pa pa.